Witam was, bracia, gorąco i serdecznie. Ufam, że jesteście z drugiej strony. Wiecie, że ci, którzy zwiastują słowo, że ci, którzy w ogóle mówią, to obserwują tych, do których mówią, tak? Ponieważ wchodzimy w jakąś interakcję i, i dobrze byłoby wiedzieć, co tam się z wami dzieje. Bracia i siostry, wierzymy, że Bóg mówi do nas. Wierzymy, że Bóg jest tym, który posyła swoje słowo do nas. Wierzymy, że Bóg jest tym, który karmi nas i chce, aby Kościół był nakarmiony. I wierzę, że cały czas tak się dzieje. To, co robimy, to, co odbieramy, to to wszystko Boża łaska. Bracia i siostry, dzisiaj już brat Piotr nieco wspomniał o, o tym, co się działo, gdy Izraelici wyszli z Egiptu i szli do ziemi obiecanej. I dzisiaj chciałbym razem z wami zajrzeć do, zajrzeć do pierwszego listu do świętego Pawła do Koryntian i chciałbym, żebyśmy dzisiaj korzystali właśnie z tych tekstów, które tam są. Wiemy, że Paweł jest tym, który założył ten zbór. Paweł jest tym, który pisząc do tego zboru tak pisze. Zborowi Bożemu, który jest w Koryncie, poświęconym w Chrystusie Jezusie, powołanym świętym, wraz ze wszystkimi, którzy wzywają imienia Pana naszego Jezusa Chrystusa na każdym miejscu, ich i naszym. Dziękuję Bogu zawsze za was, za łaskę Bożą, która wam jest dana w Chrystusie Jezusie. I żeście w Nim ubogaceni zostali we wszystko, we wszelkie słowo i wszelkie poznanie. Tak iż nie brak wam żadnego duch, daru łaski wam, którzy oczekujecie objawienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, który też utwierdzi was aż do końca, tak iż będziecie bez nagany w dniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. To są słowa, które apostoł Paweł kieruje do zboru, który zakładał w Koryncie. Myślę, że o tym też wiemy, że w tym zborze, oprócz takiego obdarowania, oprócz takich wspaniałych, cudownych rzeczy, o których Paweł pisze, było bardzo, bardzo wiele grzechu. Były podziały, było wszeteczeństwo, były rozłamy, była cielesność, były procesy między chrześcijanami. Niewłaściwie spożywali wieczerzę pańską, niektórzy nie wierzyli w zmartwychwstanie. Apostoł Paweł no, musiał mierzyć się z tym wszystkim, co tam się działo. Ale tak do nich pisze, do zboru Bożego, mimo że tyle różnych grzechów było pośród nich. I chcę, bracia, abyśmy korzystali z tekstu tego listu, który jest zapisany w dziesiątym rozdziale od pierwszego do trzynastego wersetu.
Dziesiąty rozdział pierwszego listu do Koryntian od jeden do trzynastu. I apostoł Paweł tak pisze. A chcę, bracia, abyście dobrze wiedzieli. Myślę, że samo, samo to wyrażenie jest bardzo, bardzo ważne i bardzo istotne. Apostoł Paweł chce, aby oni, ale nie tylko oni, ale, my, ale i my również, którzy jesteśmy tutaj, żyjemy w tym miejscu, abyśmy dobrze wiedzieli, abyśmy właściwie rozumieli to, co teraz apostoł Paweł będzie wykładał. Abyście rozumieli dokładnie i zwrócili na to baczną, baczną uwagę, ponieważ jest to bardzo istotne, bardzo ważne, to, co apostoł Paweł będzie do nas mówił. A chcę, bracia, abyście dobrze wiedzieli, że ojcowie nasi, myślę, że to, o czym mówi Piotr, Izraelici na, na pustyni, myślę, że Paweł mówi, że to są ojcowie nasi. Jest to dziedzictwo, jest ta, ta ciągłość, poczynając od, Abra- od Abrahama aż do dzisiaj w Chrystusie. To wszystko jest dziedzictwem naszym. I apostoł Paweł powiedział tak, że ojcowie nasi wszyscy byli pod obłokiem i wszyscy przez morze przeszli. I wszyscy w Mojżesza ochrzczeni zostali w obłoku i w morzu. I wszyscy ten sam pokarm duchowy jedli. I wszyscy ten sam napój duchowy pili. Pili bowiem z duchowej skały, która im towarzyszyła, a skałą tą był Chrystus. Może do tego miejsca, bracia i siostry. Kiedy czytamy ten tekst, widzimy, że pięć razy powtarza się słowo wszyscy. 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 A więc nie było nikogo, który by nie był objęty tą łaską, tym błogosławieństwem, tą obecnością Boga. Oni wszyscy wyszli, opuścili Egipt. Wszyscy. Wszyscy razem wyszli pod wodzą Mojżesza. Tak mówi Boże Słowo. I oni byli tymi, którzy zostali i w Mojżesza ochrzczeni, czyli złączeni razem z nim, przeszli przez morze, a więc zostali ochrzczeni przez wody, które ustąpiły i oni przeszli przez to morze po suchym dnie. I oni wszyscy byli pod obłokiem. I wszyscy przeszli przez morze. I wszyscy byli ochrzczeni w obłoku i w morzu. I wszyscy ten sam pokarm duchowy jedli. Wiemy, że Bóg dał im mannę na pustyni i oni jedli ten chleb przez czterdzieści lat. Ale myślę, że tym prawdziwą, tym prawdziwym duchowym pokarmem to było słowo, które Bóg posyłał do nich przez Mojżesza. Bóg ich karmił słowem. Mojżesz przynosił słowo od Boga. I oni otrzymywali duchowy pokarm, prawdziwy duchowy pokarm.
Mojżesz przyniósł im prawo, przyniósł im zakon. A więc oni rzeczywiście mieli ten cudowny przywilej, by otrzymać od Boga poprzez Mojżesza ten duchowy pokarm i więcej, nawet ten duchowy napój. Wiemy, że tą skałą, która im towarzyszyła, jak mówi tutaj apostoł Paweł, był Chrystus. Wiemy, że Chrystus jeszcze wtedy nie był objawiony, ale oni korzystali z Jego obecności. A więc, bracia i siostry, spójrzmy na Izraelitów, którzy wyszli z Egiptu. Wszyscy wyszli, wszyscy razem. Wszyscy byli ubłogosławieni, wszyscy mieli tą cudowną łaskę, wszyscy mieli te same przywileje, te same prawa. A więc mieli wszystko, co było im potrzebne. Wszyscy. Lecz większości z nich nie upodobał sobie Bóg. Ciała ich bowiem zasłały pustynię. I to jest smutne, bracia i siostry. Rzeczywiście można mieć wszystko i zobaczcie, można to zatracić. Można to zatracić. I o, tak się stało w przypadku wielu, bo napisane jest tutaj, że większości. A więc większość z nich nie osiągnęła celu, nie osiągnęła ziemi obiecanej, dziedzictwa, które Bóg im przyrzekł. Dać im tą ziemię. Powiedział, że dostaniecie ziemię, wejdziecie do ziemi obiecanej, do ziemi, która jest pełna mleka i miodu. Niestety większość z nich nie weszła do tej ziemi. Jak mówi słowo, nie upodobał sobie Bóg, ciała ich bowiem zaległy pustynię. Wiemy, że oni po drodze ginęli. Ginęli, ponieważ poddali się swoim pożądliwościom, ponieważ ulegli swoim pożądaniem. I to, co to jest ważne, to to, co apostoł Paweł powiada, że a to stało się dla nas, dla nas wszystkich, bracia i siostry, wzorem ostrzegającym nas, abyśmy złych rzeczy nie pożądali, jak tamci pożądali. Jest to wzór, który nas ostrzega. Jest to wzór, który nas ostrzega, abyśmy takich rzeczy nie pożądali, abyśmy nie przyjmowali takich postaw, abyśmy nie robili tego, co oni robili. Ponieważ to, czemu oni ulegli, to niestety zatrzymało ich i to nie pozwoliło im wejść do ziemi obiecanej. Jakie, jakie to były rzeczy? O czym to apostoł Paweł powiada? Jest to wzór ostrzegający nas, abyśmy złych rzeczy nie pożądali, jak mówi apostoł Paweł. I to były następujące rzeczy, które spowodowały to, że oni nie weszli, nie osiągnęli celu.
Apostoł Paweł powiada tak, żebyśmy nie byli bałwochwalcami, tak jak oni byli bałwochwalcami. Oni, zobaczcie, oglądali Boga. Nie wiem, czy my nawet tak oglądamy Boga, jak oni oglądali Boga. Oni otworzyli oczy i Boga już widzieli. Widzieli albo obłok nad sobą, albo płomień ognia. Słyszeli Mojżesza, który często do nich mówił, który cudownie działał, objawiał Bożą chwałę, Bożą moc, a więc oglądali Boga w działaniu, oglądali Boga, który był obecny. A mimo to dopuścili się bałwochwalstwa i kiedy Mojżesz był na górze, wiecie, że oni zrobili cielca. Ulali cielca złotego i powiedzieli, że to są bogowie nasi, którzy nas wyprowadzili z Egiptu. Nie mogę tego zrozumieć, nie mogę tego pojąć, ale tak się stało, mówi Boże Słowo. Złożyli oczywiście ofiary temu cielcowi, zaczęli jeść i pić i zaczęli się bawić. I wiemy, że gdy Mojżesz wrócił, wybił on i Lewici trzy tysiące ludzi umarło tego dnia. Apostoł Paweł przestrzega nas, abyśmy nie oddawali się wszeteczeństwu, niemoralnym zachowaniom. Wiemy, że Izrael zaczął uprawiać nierząd z, Ma- z Moabitkami i w ten sposób zaczęli, zaczęli czcić obcy, obcych bogów. I wtedy jednego dnia też zginęło dwadzieścia trzy tysiące ludzi. Paweł mówi, żebyśmy nie kusili Pana, jak niektórzy z nich kusili i od wężów poginęli. Wiemy, że oni kusili Boga, bo nie wierzyli Bogu, że wejdą. Że nie, nie wierzyli Bogu, po co i dlaczego prowadzi ich przez tą pustynię. Po to, żeby ich doświadczyć, po to, żeby sprawdzić, co jest w ich sercu, ale przede wszystkim po to, żeby osiągnęli cel, jakim była ziemia obiecana. I wiemy, że kiedy kusili Boga, to wielu z nich od wężów poginęło. I wiemy, że Bóg kazał Mojżeszowi zrobić miedzianego węża, oprawił go na drzewcu i każdy, kto spojrzał na tego węża, został, pozostał przy życiu. Wiemy, że oni potem przyszli do Mojżesza i prosili go, przyznali się do tego, że popełnili grzech i prosili, aby modlił się za nich, aby Bóg odpuścił im ich grzech.
Ani nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i poginęli z ręki niszczyciela. Nieraz człowiek wyraża niezadowolenie. Nieraz mu się nie podoba, jak Bóg działa. Nieraz mu się nie podoba, jak, jak przełożeni działają. I Bóg nie chce, abyśmy byli tymi, którzy, którzy szemrzą. Którzy rzeczywiście mają złe motywy, wyrażając swoje niezadowolenie. Drodzy bracia i siostry, apostoł Paweł powiada tak, że to wszystko na tamtych przyszło dla przykładu i jest napisane ku przestrodze dla nas, którzy znaleźliśmy się u kresu wieków. Myślę, że kiedy czytamy ten tekst o Izraelitach, którzy wyszli z Egiptu, to myślę, że widzimy bardzo wyraźnie, że to jest związane również z nami, z Kościołem. Myśmy też wyszli z Egiptu, którym był grzech. Myśmy wyszli z ciemności. Oni przeszli przez morze. I my też przeszliśmy przez morze, którym jest, jest chrzest. Przeszliśmy przez wodę. I oni zostali złączeni z Mojżeszem, a my zostaliśmy złączeni z Chrystusem. Bo wiemy, że poprzez chrzest łączymy się z Nim, z Chrystusem. I oni również szli i my również idziemy, żeby osiągnąć cel, to dziedzictwo wieczne, które jest nam obiecane. Wiemy, że oni karmili się Bożym Słowem i my karmimy się Bożym Słowem. Wiemy, że oni pokarm duchowy jedli i napój duchowy pili i my również korzystamy z wieczerzy pańskiej. Korzystamy z chleba i wina. Korzystamy z tych wszystkich błogosławieństw, jakie Bóg nam dał w Chrystusie Jezusie. Mamy obecność Bożego Ducha Świętego. Duch Święty jest w nas, jest pośród nas. I podobnie było z nimi. Dokładnie, a więc oni mieli praktycznie wszystko to samo. Może nie znali Chrystusa, nie wiedzieli, bo Chrystus nie był im objawiony. Ale Bóg chce jednego, abyśmy chodząc z Nim chodzili w wierze, czyli w posłuszeństwie. I Bóg chce, abyśmy byli Mu wierni. To samo jest z nami, bracia i siostry. Żyjemy w łasce. Ale łaska nie upoważnia nas do tego, żebyśmy my byli nieposłuszni. Abyśmy my, grzesząc, twierdzili, że i tak osiągniemy cel, i tak osiągniemy niebo, które Bóg nam przysiągł w Jezusie Chrystusie. Myślę, że ta przestroga, o której mówi apostoł Paweł, bardzo wyraźnie brzmi. I powiada tak, a to wszystko na tamtych przyszło dla przykładu i jest napisane ku przestrodze dla nas, którzy znaleźliśmy się u kresu wieków, czy dla Kościoła. Dlatego że na początku Paweł mówi, a chcę, abyście dobrze wiedzieli, abyście właściwie rozumieli to, co się stało tam na pustyni, abyście zobaczyli, że ich postawa i wasza postawa jest bardzo ważna. Mimo że oni wszyscy i my wszyscy, bracia i siostry, którzy jesteśmy w Kościele, otrzymaliśmy wszystko, co jest potrzebne, wszystko. Poznaliśmy Chrystusa, uwierzyliśmy w Niego, zostaliśmy w Niego ochrzczeni, zostaliśmy napełnieni Duchem Świętym. Bywamy w społecznościach, odbieramy od Niego tak wiele, bracia i siostry. Apostoł Paweł przestrzega każdego z nas, abyśmy złych rzeczy nie pożądali. A kto mniema, że stoi, niech baczy, aby nie upadł. Wiadomo, że człowiek, który jest obdarowany, człowiek, który jest dojrzały, może wpaść w pułapkę. Jest nią pycha. Człowiek, który ma poznanie, duże poznanie, to to poznanie może go nadąć. I apostoł Paweł przestrzega każdego z nas, każdego, czy to mały, czy wielki, czy długo wierzący, czy niedługo, abyśmy rzeczywiście byli tymi, którzy czuwają, którzy są ostrożni i mądrzy i roztropni. Wiemy z Bożego Słowa, bracia i siostry, że pokusy przychodzą na nas. Pokusy przychodziły na tych, którzy szli przez pustynię. Pokusy przychodzą na nas, na Kościół. Ale dzięki Bożej łasce jest i pokusa, ale jest i wyjście, jest i rozwiązanie. Wiemy, że to, co nas kusi, to pożądliwości, które są w nas. Jan powiada, że pożądliwość oczu, pożądliwość ciała i pycha życia to są te rzeczy, które nie są z Boga. I rzeczywiście w tej dziedzinie jest chyba najwięcej grzechu. I to pożądliwość nas kusi. Jeśli, bracia i siostry, ulegniemy tej pokusie, to dokonujemy złych wyborów. A zły wybór to określone skutki. Każdy wybór niesie ze sobą skutki. Jeśli grzeszę, to wiem, jakie to rodzi owoce, gorzkie, smutne. Nieraz są bardzo złe, trudne konsekwencje, bardzo smutne konsekwencje grzechu. Myślę, że wszyscy o tym doskonale wiemy. Ale apostoł Paweł powiada, że jest cudowne rozwiązanie. Jest to pozytywne zakończenie tego, o czym tutaj mówi w tym fragmencie Bożego Słowa. Jesteśmy kuszeni, bracia i siostry. Jesteśmy. Jesteśmy kuszeni, ponieważ żyjemy w ciele, a w tym ciele są w nas pożądliwości. Każdy, każdy ma swoje. Ja mam swoje, wy macie swoje. I każdy z nas jest kuszony. Jeżeli ulegniemy pokusie, przegraliśmy.
Ale czytając Nowy Testament, widzimy, jak wiele Bóg nam dał. Chcę tylko przypomnieć pewne kwestie, bardzo znane. Kiedy przychodzi pokusa, jest coś takiego jak sumienie, które Bóg nam dał. Zanim coś zrobisz, ono już się odzywa, prawda? Możesz nie rozumieć, co się dzieje, ale ono już może ostrzegać, abyś się zastanowił. To, czym Bóg nas obdarował tak pięknie, to, to właśnie ta wolna wola, ten wolny wybór, którego dokonujemy. To ja, to ty wybierasz, bracie i siostro. Co zrobisz? Jak postąpisz? Takie będą skutki. Takie będą tego owoce. Wiemy, że Bóg dał nam słowo i słowo ma moc, by odeprzeć wszelką pokusę. Jezus Chrystus w taki sposób, gdy był kuszony, yy, rozgromił diabła, który go kusił. Wiemy, że modlitwa jest potrzebna po to, aby pokonać pokusę. Wiemy, że jest Kościół. Wiemy, że jest post. Ale tutaj apostoł Paweł w tym fragmencie, bracia i siostry, powiada tak. Dotąd nie przyszło na nas pokuszenie, które by przekraczało siły ludzkie. A więc pierwsza bardzo ważna rzecz, którą musimy sobie uświadomić, że kiedy przychodzi pokusa, to ona nie jest większa, której bym nie mógł pokonać. To jest pierwsza bardzo ważna sprawa, wynikająca tutaj z tego, z tego fragmentu Pisma. Że pokuszenie, które przychodzi na nas, ono nie przekracza siły ludzkiej. Wiemy, że Bóg jest wierny i nie dopuści, byśmy byli kuszeni ponad siły nasze. A więc to, co nas spotyka, bracia i siostry, możemy się z tym rozprawić, używając oręża, którym Bóg nas cudownie obdarzył. I wiemy też, że oprócz tego, że ta pokusa nie jest aż tak wielka, to wiemy też, że z tym pokuszeniem Bóg daje i wyjście. Dwie rzeczy, które wynikają tu z tego, z tego fragmentu, bracia i siostry. To, że pokusa nie jest aż tak wielka i że z pokusy dzięki Bożej łasce jest wyjście. Bracia i siostry, myślę, że warto się nad tym zastanowić. To, co się stało z nimi tam na pustyni, nie jest bez znaczenia. I to jest ważne dla nas, uważam. Tak czytam Pismo, tak je rozumiem. To, jak oni postępowali, jest ważne również i dla nas, którzy tutaj jesteśmy, którzy idziemy z Chrystusem, którzy żyjemy w Bożej łasce i, i chcemy osiągnąć niebo, chcemy osiągnąć wieczność w Chrystusie Jezusie. I to jest to, co Bóg chce, abyśmy dzisiaj przyjęli, abyśmy dzisiaj pojęli i zrozumieli. Chciałbym wespół z wami podziękować Bogu za Jego Słowo.
Ojcze kochany, chcę Ci podziękować wraz z braćmi i siostrami. Chcę Ci podziękować z całym Twoim Kościołem za Twoje słowo, które jest wieczne, które jest żywe, które przemienia, które ożywia, które sprawia, że możemy nie błądzić, możemy właściwie rozumieć, możemy przyjmować właściwe postawy i możemy dzięki łasce Twojej, Ojcze, zwyciężać w Chrystusie Jezusie. Chcemy Ci podziękować, Ojcze, za to, że kiedy pokusa nawiedza nas, nie jesteśmy sami. Jesteś z nami. Wiemy, że ona nie jest większa od nas. I wiemy, że dzięki Tobie mamy rozwiązanie. Tym rozwiązaniem jest nasz Pan Jezus Chrystus. Dziękujemy Ci za to, Ojcze. Amen. Bracia i siostry, drodzy przyjaciele, jeszcze taka myśl mi się pojawiła na koniec. Jeśli jesteś z nami, a jeszcze nie jesteś chrześcijaninem, jeżeli jeszcze nie jesteś uczniem Jezusa Chrystusa, to chcemy Ci powiedzieć, że Bóg, który jest święty, który jest sprawiedliwy, który jest miłością, który stworzył cały świat, który stworzył nas, ludzi, posłał na ten świat, ponieważ ukochał ten świat, ponieważ ukochał ludzi, posłał na ten świat swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który umarł za nas, który umarł za grzechy nasze. Został pogrzebany i trzeciego dnia Bóg go wskrzesił z martwych. I On jest ofiarą za nasze grzechy. Jeśli uwierzysz w to, co Jezus Chrystus uczynił, jeśli się upamiętasz, wyznasz swoje grzechy Bogu, będziesz zbawiony, będziesz pojednany z Bogiem i Bóg obiecuje tobie życie wieczne. Amen.